Hej, hej! Witajcie na kanale Iris Psychologia Duszy Tarot. Moi drodzy, zapraszam do wysłuchania ważnego przesłania na dzień 27 sierpnia 2020 roku. Wybieram kartę dnia oraz kartę wyroczni. Kochani, pamiętajcie, że karta wyroczni zawsze podkreśla ważność karty dnia. Dobrze, więc co karty chcą nam przekazać, co powiedzieć, co nas wiedzie, co prowadzi w dniu 27 sierpień 2020 roku. Jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich? Dobrze. Moi drodzy, jest to dzień pod znakiem karty cesarzowej, słuchajcie, więc jest to dzień pełen obfitości, słuchajcie, tak? Rozrostu, powodzenia w interesach i w sprawach waszych, moi kochani, zawodowych. Jest to taki dzień oddania się, jeżeli chodzi o sprawy miłosne, tak? Wasza miłość w partnerstwie rozwija się w bardzo dobrym kierunku, słuchajcie. W pracy powodzenie w interesach, powodzenie w sprawach zawodowych, zapowiedź pewnego sukcesu, tak? Jesteście zadowoleni z siebie, z tego, co udało Wam się osiągnąć i osiągacie, moi drodzy, jeszcze więcej. W tym dniu oddajecie się przyjemnościom w życiu, tak? Jesteście bardzo zadowoleni, macie i dbacie o swoje plany na przyszłość. Pilnujecie, by wszystko, co wchodziło do Waszego życia, prowadziło Was do właśnie spełnienia, do Waszego realizowania. Wy realizujecie się w tym, co naprawdę czujecie, tak? Jesteście niezależni, jesteście samodzielni finansowo, słuchajcie, kreatywnie podchodzicie też do swojego życia, jesteście otwarci na wszystko. Niektórzy z Was mają pewne nowe plany i wcielają w życie te plany, tak? I to wszystko powoduje Wasze powodzenie. Macie bardzo dobrą pasę w tym dniu, by wprowadzać te swoje rzeczy, tak? Nie bójcie się, kochani, stawiać kroki do przodu, ponieważ one prowadzą właśnie do szczęścia. Słuchajcie, jest to dzień, kiedy należy właśnie pozytywnie wchodzić w okres harmonijny, w okres spokoju, w okres zdobywania, słuchajcie, wyższych stanowisk, tak? To wszystko prowadzi, moi drodzy, do poprawy finansowej. Macie takie korzystne inwestycje, czekają Was takie pozytywne wieści, słuchajcie, tak? Bardzo dobry dzień, słuchajcie, bardzo dobry dzień, dzień awansów, dzień czegoś nowego, dzień spełnienia. Słuchajcie, jest to dzień spełnienia, dzień zadowolenia, dzień komfortu, słuchajcie. Komfortu, waszego komfortu i poczucia piękna. Zobaczmy zaraz, co chcą powiedzieć karty przesłań. Jakie wiedzie przesłanie do głównej karty na dzień 27 sierpnia 2020 roku.
Moi drodzy, zobaczcie, już sobie podniesiemy. I teraz tak, kochani, a więc przesłanie mówi, że jest to jeździec, tak? I co nam jeździec mówi? Jeździec nam mówi, że idzie do Was pewna ważna wiadomość, słuchajcie, tak? Niebawem przyjdzie coś nowego. I właśnie to w tym dniu wchodzi, czyli wchodzi do nas coś nowego, słuchajcie. Jest to intuicyjne wejście w Wasze życie. Jest to pewna okazja, która właśnie w tym dniu, czyli w dniu 27 sierpnia, tak jak karta cesarzowa mówi o pewnych nowych perspektywach, tak? O oddaniu się w pracy, o oddaniu się w to, co naprawdę się chce, o dbaniu o swoje plany, o pilnowaniu. A jeździec właśnie mówi, że intuicyjnie wchodzicie w to wszystko, łapiecie te swoje okazje, tak? Dostajecie pewien ruch, który idzie do przodu i dzięki temu właśnie zdobywacie swoje szczyty. Nadchodzi ta nowa wiadomość w waszym życiu, która mówi, że wchodzicie na jeszcze większy rozrost wasz, moi drodzy, tak? Macie pomysły na siebie, macie pomysły na swoje życie, macie i wprowadzacie do swojego życia sam sukces, moi drodzy. Sam sukces, ciekawe perspektywy. Macie tą szansę na karierę zawodową, moi drodzy, no rozwijajcie się w tym dniu, wprowadzajcie swoje szczęście do swojego życia. Pamiętajcie, by nie blokować samych siebie, otwierajcie się na wszystko. Wy posiadacie tą kreatywność, posiadacie moc wprowadzania i wcielania w życie swoich planów, słuchajcie. A te plany to są wasze powodzenie finansowe, tak? Bardzo dobra passa do was przychodzi, moi drodzy. Zdobywacie to, co chcecie. Emocjonalnie czujecie spełnienie w tym życiu. Jesteście zadowoleni sami z siebie, z tego, co potraficie osiągnąć. Moi kochani, ten dzień jest dniem sukcesu zawodowego, sukcesu waszego, sukcesu rozwoju. Wy w ogóle, moi kochani, posiadacie bardzo silną osobowość i teraz wy musicie postarać się, by ta osobowość przerodziła wasze plany w ten materializm, który chcecie osiągnąć, tak? Niech wszystko, co dzieje się w waszym umyśle, niech wszystko, co dzieje się w waszym sercu, wchodzi do waszego życia, ponieważ wy sami musicie to czuć. Karta wyroczni mówi nam o tym, tak, że macie pomysły, macie intuicję, macie pewną okazję do zdobycia tego, co chcecie, macie ten powrót i ruch do zdobywania, kochani, a przecież cesarzowa mówi o materializmie, o szczęściu, o bezpieczeństwie, o komforcie waszym, o waszej poprawie finansowej, tak? Wy wszystko, moi drodzy, posiadacie, a teraz jeszcze musicie tylko to po prostu wrzucić w ruch życia, tak? Moi drodzy, życzę wam, by ten dzień był właśnie osobistym sukcesem, przyjemnością zawodową, pomyślnością, spełnieniem Was samych, byście czuli się, moi drodzy, szczęśliwi. Byście czuli się szczęśliwi i wykorzystujcie to wszystko, co posiadacie, a posiadacie bardzo dużo, by wdrożyć te nowe plany, wszystkie powodzenia w wasze życie. Macie twórczą fazę w waszym życiu, moi drodzy. Wprowadzajcie to, a zobaczycie, ile szczęścia macie przy sobie. Życzę Wam cudownego dnia. Pozdrawiam.